Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was na kolejny odcinek związany z pięknym, kształtnym pisaniem. Podczas ostatniego odcinka poznaliśmy prawidłowy zapis litery O, małej litery O i wielkiej litery O. Poznaliśmy prawidłowy kierunek ruchu ręki oraz zapoznaliśmy się z prawidłowym chwytem narzędzia pisarskiego. Uczyliśmy się, w jaki sposób należy chwycić ołówek lub długopis, by nasze litery były piękne i kształtne. Pora zatem na szybciutkie utrwalenie zapisu litery O oraz na nową lekcję i nową umiejętność dotyczącą zapisywania litery O w połączeniu. Jesteście gotowi? Za chwilkę rozpoczynamy trening. Za chwilkę rozpoczniemy zapisywanie liter O, wielkiej i małej litery O. Najpierw będziemy je zapisywać pojedynczo, następnie w połączeniu ze sobą. Pisanie nie będzie wcale taką prostą, łatwą i oczywistą sprawą. Zobaczycie, bo trening będę przechodziła wraz z Wami. Wy możecie trenować poprzez zapisywanie liter na kartkach, w zeszytach, a jeżeli nie posiadacie ich przed sobą, to możecie wykonywać ruchy palców, dłoni, kierując w odpowiednią stronę swoje paluszki, tak jakbyście zapisywali literki. Możecie je wykonywać w powietrzu albo na pulpicie ławki, czy na pulpicie jakiegoś blatu, stołu, biurka. A więc uwaga, zaczynamy. Mamy do napisania wielką i małą literę O. No dobrze, pamiętamy kierunek, jaki wskazywały strzałki, a więc uwaga, startujemy. Ja będę zapisywała po wykropkowanych śladach. Mam taką kartę pracy, którą stworzyłam sobie w generatorze kart pracy superkit.pl. Mogę Wam zostawić link do tej strony pod spodem, pod filmikiem. Zobaczcie, moje literki wcale nie są takie idealne, więc rozumiem Was, że Wasze litery też nie będą idealne, bo wcale w nauce pisania nie chodzi o to, żeby one od razu były wspaniałe. Jeżeli natomiast nie będziecie mieć takich kart pracy, to poproście swoich edukatorów, żeby Wam początkowo napisali takie literki leciutko ołóweczkiem, a Wy prowadźcie po śladzie. Moje literki O są już zapisane, O wielka i O mała. No nie powiem, żeby były najpiękniejsze, są lekko koślawe. Pewnie Wasze będą piękniejsze, a teraz zobaczcie, O wielkie, tak, będę łączyła z O małym. I teraz zwróćcie uwagę, zapisuję literę O wielką, tak, literę, tak, teraz odrywam rękę, robię taką malutką, jakby to powiedzieć, falbankę, taki łącznik, to nie jest zupełnie kreseczka, ta kreseczka jest leciutko taka zawinięta, no nieładnie mi wyszło, Wam na pewno wyjdzie ładniej. Robię jeszcze raz, może drugi raz jak będę pisała, wyjdzie troszkę ładniej. Taka leciutko, o, zawinięta falbaneczka, nie wychodzi mi tu ta falbaneczka i mała literka O. I znowu wielka litera O, po śladzie zapisuję, odrywam rękę, robię, zauważcie, łącznik, znowu odrywam i prawidłowy kierunek małej literki O. Jeszcze raz, wielka litera O, pamiętajcie o właściwym kierunku pisania. Tak, łącznik, muszę oderwać rękę przy zapisywaniu łącznika i znowu odrywam rękę i mała literka O. O, no tutaj ten łącznik mi się nawet nie połączył za zbyt ładnie. Ojej, no dobrze. No to teraz słuchajcie, wyższa szkoła jazdy, tym razem O, trzy litery O, jedna wielka i dwie małe. No to co, startujemy. O wielka, o, wyjechało mi się za linię. Łącznik, mała literka O. Teraz nie odrywam ręki, robię od razu łącznik, teraz dopiero odrywam rękę i mała literka O. Koślawe. Dobrze, kolejna litera O wielka. Odrywam rękę, łącznik, literka O mała, nie odrywam, robię od razu łącznik i znowu literka mała. Jeszcze raz, wielka litera O, właściwy kierunek zapisu litery, odrywam rękę, łącznik, mała literka O, właściwy kierunek nie odrywam, od razu robię łącznik bez odrywania ręki i mała literka O. No i co nam zostało? Zostały nam trzy litery O, ale małe, połączone ze sobą. No to startujemy.
Zaczynam O, nie odrywam ręki, robię łącznik. Teraz odrywam. Mała literka kolejna O, nie odrywam ręki, robię łącznik. I kolejna literka O. I tak to wygląda. I znowu mała literka O, łącznik. Kolejna literka O, łącznik. Przy łączniku tutaj nie muszę odrywać ręki. I kolejna trzecia literka O. I jeszcze raz, ostatni raz mała literka O, łącznik. I kolejna mała literka O, łącznik. I kolejna literka O. I tak mi się udało. Jak widzicie, moje litery nie są idealne. Wasze też prawdopodobnie nie będą idealne. Będą, myślę, ładniejsze od moich. Trzymam kciuki za to, by były jak najpiękniejsze. Starajcie się naśladować te ruchy, które Wam pokazywałam. I myślę, że pierwsza lekcja właściwie prawie że za nami. A teraz zaprezentuję Wam, w jaki sposób zapisywać literę O w zeszycie. Uwaga, zaczynamy od wielkiej litery O. Literę tę zapisujemy przez dwie linie, oczywiście pamiętając, jaki jest kierunek zapisu. I raz jeszcze O i raz jeszcze wielka litera O. Pod spodem pokażę Wam, w jaki sposób zapisać małą literę O. Mała litera O będzie zapisana w takiej troszkę grubszej, wyróżnionej linii, będzie zajmowała tylko jedną linię. Ale bardzo ważna sprawa, pamiętamy o właściwym kierunku zapisu litery. I tak wygląda mała litera O. Tym razem wielka litera O, a obok zapiszę małą literę O. Wielka i mała, wielka i mała. Teraz będę łączyła litery. Połączę wielką i małą literę O. Wielka litera O, odrywam rękę, robię łącznik, taką maluńką jakby falbaneczkę i litera mała O. I obok znowu wielka litera O, odrywam rękę, łącznik i mała literka O. Może raz jeszcze wielka litera O, odrywam rękę, łącznik i mała literka O. Teraz napiszę wielką literkę O oraz dwie małe. Uwaga, wielka litera O, odrywam rękę, łącznik. Mała litera O, łącznik bez odrywania ręki. Teraz odrywam rękę i jeszcze raz mała litera O. I obok ponownie wielka litera O, odrywam rękę, łącznik, mała litera O, nie odrywam ręki, łącznik i jeszcze jedna mała litera O.
A pod spodem napiszę trzy literki O połączone ze sobą. Mała literka O, nie odrywam ręki, łącznik, jeszcze jedna mała literka O, nie odrywam ręki, łącznik i trzecia litera O. I tak to wygląda. Raz jeszcze. Mała litera O, łącznik, jeszcze jedna mała litera O, łącznik i jeszcze jedna mała litera O. Moi drodzy, myślę, że dzisiejsza lekcja przebiegła Wam pomyślnie i będziecie z przyjemnością trenować zapisywanie litery O wielkiej i O małej pojedynczo oraz w połączeniu ze sobą. Mam nadzieję, że trening przebiegnie Wam pomyślnie, litery będą piękne i kształtne. Podczas następnego odcinka poznamy nową literę i znowu nauczymy się zapisywać ją najpierw pojedynczo w izolacji, a później w połączeniu z literami, które do tej pory poznaliście. Żegnam się dzisiaj z Wami. Jeżeli odcinek podobał się, zostawcie ślad w postaci podniesionego kciuka do góry. Życzę Wam miłego dnia, radosnego nastroju i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się. Pa!